Skoro temat Unii już wywołaliśmy, to teraz nasz kolejny raport związany z dziesięcioleciem Polski w Unii Europejskiej. Dziś współpraca transgraniczna. Dolny Śląsk razem z Czechami i Niemcami inwestuje w turystykę, gospodarkę i infrastrukturę. Co konkretnie udało się zrobić, o tym Jacek Jaworski.
Budowa Europejskiego Centrum Edukacyjno-Kulturalnego w Zgorzelcu to największa wspólna inwestycja polskiego Zgorzelca i niemieckiego Görlitz.
Obiekt, który będzie służył młodzieży z całej Europy. Obiekt, który ma to ładnie będzie wyglądało.
Samorządy wspólnie wystarały się o unijną dotację.
To jest część główna, to jest.
Koszt budowy Europejskiego Centrum Spotkań to 20 milionów złotych.
Będzie tam salka koncertowa, warsztaty, młodzież będzie przyjeżdżać, będzie tutaj się uczyć, słuchać od innych znakomitości.
Prace budowlane właśnie ruszyły. Centrum ma być gotowe w listopadzie.
No jest dość ciekawy budynek, nie jest duży, 1200 m² powierzchni użytkowej, natomiast taki dość skomplikowany w prowadzeniu robót.
Symbolem jednoczenia się dwóch narodów jest most staromiejski. Jego budowa kosztowała ponad 5 milionów euro. Stalowa przeprawa połączyła brzegi Nysy Łużyckiej.
No, dzisiaj Zgorzelec i Görlitz to jest jedno miasto. Oczywiście w dwóch różnych krajach, w dwóch różnych systemach administracyjnych. Jednak dla młodych ludzi to, czy robią zakupy w Polsce, czy w Niemczech, nie ma znaczenia, bo to traktują jako jedno miasto.
My Polacy mieliśmy to szczęście i my mieszkańcy właśnie Europa Miasta, że mogliśmy nasze marzenia wejścia do Unii realizować poprzez wydarzenia kulturalne, poprzez happeningi. Za mną właśnie jest wizerunek artystyczny Zjednoczonej Europy, który jest pamiątką po tamtym czasie, kiedy to Polska chciała wejść do Unii Europejskiej.
Dzięki unijnym pieniądzom Niemcy piją wodę z Polski. Polacy wybudowali głębinowe ujęcie w Pieńsku i nowy wodociąg, a wodą podzielili się z niemieckimi sąsiadami.
Udaje się przeprowadzić już takie inwestycje na takim poziomie, które jeszcze kilka lat temu nie były możliwe.
Polacy i Czesi wspólnie wybudowali ścieżkę rowerową wiodącą zboczami Gór Izerskich. To największa inwestycja turystyczna warta blisko 2 miliony euro.
Przede wszystkim jeździ się bardzo przyjemnie, bo jest wysypane to żwirem i, że tak powiem, to ukształtowanie terenu pozwala złapać tak zwany flow.
Teraz miłośnicy kolarstwa górskiego mają do dyspozycji 80 km tras. Budowa kolejnych 40 po obu stronach granicy już się rozpoczęła. Wspólne projekty, wspólnie pozyskiwane pieniądze unijne mają jeden cel – poprawę życia po obu stronach granicy.
Mieszkańcy pogranicza postrzegani są jako mieszkańcy peryferiów. Dzięki współpracy z sąsiadem stają się częścią większej całości i osiągają korzyści gospodarcze, społeczne i infrastrukturalne.
W sumie w ciągu 10 lat na wspólne projekty transgraniczne wydano prawie 330 milionów euro.